Yo, w kolejnej super serii Sonic Adventure dwa! Jest dziś ze mną?
Ja, Wojtek.
A to kto to jest?
Shadow i Sonic.
Hell yeah! Uśmiechnięty Shadow.
Tak.
Łupcio! <laughs>
Eggman. Knuckles.
Z czego on się tak śmiał?
Nie wiem, samego siebie.
Oh yeah!
Róż de Bat.
Mm.
Najlepsza postać w, w historii Sonika. Nie możecie się nie zgodzić.
Stworzyli coś pięknego. Nie to jeszcze Shadow w tej grze jest, to jeszcze Rouge the Bat. Tak! Dobra, wybierzmy nowy zapis.
File select.
E, tak, nowy zapis.
Story select.
Zaczniemy od bohaterów. Chronologicznie byłoby lepiej, gdybyśmy grali od złoczyńców, ale zawsze gram to, co jest po lewej stronie po kolei.
Sigma Alpha two heading due south over the city.
Także nie znamy kontekstu do tego
We're en route. Everything's a go.
za bardzo. <laughs> Kontekst jest taki, że myślą, że Sonic to Shadow. I Sonic jest uwięziony.
ten four. Cargo secured on board and...
Rip Sonic.
What? The hedgehog is gone. He's taken out everyone aboard and... What in the world?
Sonic każdego ścisnął tam i uciekł.
Talk about low-budget flights, no food or movies. I'm out of here. I like running better.
Wirek. Jak on to przeżył? <laughs> Helikopter na dół.
Nie wiem. Logika gier.
Widziałem, kiedyś były takie filmy Sonic Shorts od Sonic Paradox i on tak spadał w dół i uderzył w ziemię <laughs> mocno i zginął. Takie shortsy były. Pierwszy poziom w grze i najbardziej znany przez tą muzykę. Gdy są te rampy, to trzeba nacisnąć A i Sonic zrobi fajny trik. Im szybciej się jedzie na tym, tym lepszy trik i więcej punktów. Joystick mi się wyłączył! Aaaa!
Epic fail.
I'm back.
Ja.
I zniszczyłem auto.
Właśnie jak będą te poziomy z autami, to Tomek będzie grać. Ale tylko dwa są w grze. Spintaż powraca. Pierwszy raz jak grałem w tą grę, to ja zapomniałem, że Spintaż istnieje, a w Sonic Adventure jeden tak spamowałem tym Spintażem. Tu są roboty, tak jakby policji. To jest organizacja G U N. Tak, organizacja, która ma akronim G U N. G U N. To chyba to ci goście. Aj, tego mi się nie udało zrobić. Tarcze Sonic Adventure jeden powracają, czyli zwykła oraz elektryczna. Elektryczna tarcza przyciąga pierścienie. O, mam buty. Miałem wcześniej buty, ale teraz mam lepsze. Można grindować na tym. Taka promocja właśnie była, że Sonic miał buty Soap Shoes i dali to Sonic Adventure dwa. A ten złoty robot to on na chwilę jest i on po pięciu sekundach czy po trzech znika, ale on daje dwa tysiące punktów. Można w ogóle skoczyć z tego budynku, nic się nie stanie. I trzeba tego robota zabić w każdym poziomie, by mieć gwarantowany A-rank. Tego nie możemy jeszcze chwycić.
Ja nie przegadałem, bo może nie wiem przegadać. A jakby pierwszy raz będę grał w tę grę.
Następny poziom to będzie na Kelsie.
Tutaj na tej...
Wojtek się zaraz przygotuje.
Ogoni cię, uważaj!
Nie, pierścień mnie goni! Zostaw mnie! No i ta wielka ciężarówka.
I potem dalej cię goni! Widziałem go.
Czemu oni niszczą te wszystkie auta? Ej, co jeśli jakiś popas jest w tym aucie, nie? No mam nadzieję, że nikt nie był, nie był w tych autach.
Ten pierwszy dalej cię goni. Bo widziałem tam.
To il, ile pieniędzy oni zmarnowali? Takie auto ile kosztuje? Z pięćdziesiąt tysięcy dolarów na przykład? Nie. Nie, no, trochę za dużo. No powiedzmy dwadzieścia tysięcy dolarów.
Yes!
Za odszkodowanie i to wszystko. To z milion poszedł. B-rank będzie chyba, tak.
Too easy. Piece of cake.
No prawie był A-rank. Od siedemnastu tysięcy albo od osiemnastu jest u Sonika.
Widać, ta gra o wiele lepiej wygląda niż jedynka.
Ta jedynka jest z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego.
This game of tag is boring. I'm out of here.
A dwójka z dwa tysiące drugiego jakoś.
Finally decided to show up, eh? Okay, bring it on!
Spider Troop Bigfoot reporting to headquarters.
Pierwszy boss w grze.
Intruder has been located.
Tak szybko.
O.
W sumie w Sonic Adventure jeden jeszcze szybciej był boss, bo zacząłeś grę już był boss. Nie mogłem tego pierwszego bossa pokonać, tego Chaosa, pamiętam. O. Są dwie metody na pokonanie tego bossa. Albo czekasz, aż on usiądzie, albo możesz wejść na pudełko i go uderzyć. No, lepiej nie niszczyć te pudełka, bo drewniane można niszczyć, a metalowe to jeszcze nie. Później będzie abilitka.
The enemy and request backup. What? For just one hedgehog?
Just one hedgehog!
Hey, guy, take care. What?
Shadow.
It all starts with this. A jewel containing the ultimate power.
He's so happy.
That's the Chaos Emerald!
Nawet nie widzi.
Now I know what's going on.
Kim ty jesteś?
The military has mistaken me for the likes of you. So, where do you think you're going with that emerald? Say something, you fake hedgehog!
Kim ty jesteś, gościu?
Chaos Control!
Scena z anime. O mega, on jest lepszy ode mnie.
Wow, he's fast! Hey, it's not his speed. He must be using the Chaos Emerald to warp.
My name is Shadow. I'm the world's ultimate life form. There's no time for games. Farewell!
Good! Shadow, what is...
I nagle znikąd <laughs> tyle policji się pojawiło. Po prostu biegnij, Sonic! Jesteś szybszy od nich. Okej. Właśnie śmieszne jest to, że postacie się zakłócają. Albo muzyka ich zakłóca, zanim coś powiedzą.
You just don't know when to give up, do you?
Ulubiona postać wszystkich fanów Sonika.
What are you talking about? That emerald's mine. You got that? The Master Emerald contains special powers that neutralize the energy of the Chaos Emerald. That makes it very powerful.
What the?
Look who's calling who a thief.
<laughs>
I came here following the signal from the Emerald. If I'm not mistaken, this is the Master Emerald, is it
A wiecie co, to też wezmę.
You,
not? Doctor Eggman.
So that's Doctor Eggman.
Well, I guess I can use it for something.
I Knuckles zaraz padnie na genialny pomysł.
I'll just take it with me. Farewell, knucklehead. Not if I can help it.
Czemu to zrobił? Czemu po prostu Eggmana nie pokonał?
What was that all about? And look what you did to my emerald!
I did that to prevent the Master Emerald from being stolen, you idiot. If it's in pieces, I can restore it. And by the way, that's not your emerald.
Doesn't matter. I'll look into it once I get back to the base.
Eggman jest taki randomowy.
I despise anyone who takes jewels from me. All the world's gems are mine to keep.
Yeah, we'll see about that, Batgirl.
Okej, Batman. Wild Canyon.
Okej. Teraz ja będę grał.
Znajdźcie kawałki Master Emerald.
Find the three pieces of the Master Emerald hidden somewhere around.
I w każdym poziomie Knucklesa jest rap.
Use the radar at the bottom of the screen and hints to help you find them all.
Pumpkin Hill chyba najsławniejsze. Tu, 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 tu. Ale pierścień. Guzikiem P można bić. Można robić tę umiejętność glide, tak jak w pierwszej grze. Oj, Wojtek znalazł Emerald.
It's closer. Two more left.
Ja gaminguję.
Ten pierwszy poziom jest malutki, to można w minutę skończyć. A później poziomy będą ogromne. A i zrobili taką rzecz w tej grze, że można namierzać tylko jeden emerald w tym samym czasie, a w pierwszej części były trzy naraz. Gdzieś blisko jest.
Chyba potwora chyba widziałem, ale... Był gdzieś potwór, ale uciekł.
Chyba musisz wyżej? O. I za tobą teraz platforma jest. Musisz skoczyć. Albo climb. Wspinaj się po prostu. I tutaj. Tam platforma jest taka. O, chyba w tym przeciwniku.
O.
Przeciwnika właśnie, no. Teraz może po drugiej stronie mapy będzie coś? Jo, jo. A jak tu nie ma, to pewnie na samym dole. Tam. A i takie telewizorki też mówią, gdzie jest emerald. Ale to tylko jedna lokacja została.
No tutaj raczej nie ma, bo...
No, tam na tą trzeba skoczyć. Bo tam jest wiatr za silny. O, żółte. Właśnie dodali to, że można y, nacisnąć P, jak ktoś się glajduje, żeby szybko spaść. Na filarze może jest? Wejść na filar?
Kamera może obróć się, jest tu gdzieś blisko.
It's closer.
O, masz.
No o.
Na wielasie był.
Em, Po prostu jak się rusza, to się e, też.
I found him.
I found it! Teraz chłopcia będzie musiał poziom zrobić. Trzeba słuchać chłopcia. Trzy, trzy, trzy pierści.
Yeah, I feel good.
B.
Yeah, very good. <laughs>
Drugie jakiś medalion.
Ten, w tej grze jest sto osiemdziesiąt, w tamtej było sto trzydzieści. Nie będziemy robić ciało kartem, za dużo tego.
There's no mistake about it. This must be the island. It's a secret military base that is reinforced and super strong.
Super strong.
It's called Prison Island. I heard the news about it on satellite T V.
Ale Satellite T V.
I still can't believe that Sonic destroyed the military building or robbed the bank.
Najbardziej kreatywna nazwa.
Wait for me, okay, Sonic?
What?
I'm on my way.
Dobry przyjaciel Tails uratuje Sonika.
What? Hey, look, it's Amy!
Nie wie, co się dzieje, ale i tak uratuje.
And Eggman, too!
<laughs>
<laughs> Chciałem sobie zrobić!
What's Amy doing here? Doesn't matter.
Eggman, stop!
I have to help Amy because she's in danger. Tornado transformation!
You're just... You couldn't beat me in a hundred years.
Dobra, idź po chłopcie. O.
Power's failing!
To wygra Tails czy Eggman?
The machine has reached its limit.
Tam na dole jest twoje życie. O, już go zabiłeś.
My guard down.
Hey, how's that?
Nie. Nie.
Zapasów nie ma rąk. I miss my wife, Tails.
This time I let you go, but the next time we meet, you won't be so lucky.
I miss her a lot. <laughs> Legendarna scena.
Wow, Tails, you did it! But what are you doing here on this island?
I'm the one who should be asking that question. Don't you know it's dangerous here?
I know, but I'm here to save my hero, Sonic.
Again?
This bitch.
I know Eggman's up to no good again.
Okay, you stay here and I'll be right back.
No. Amy nic nie robi w tej grze.
Don't leave without me! I want to help Sonic too!
Nie można nawet nią grać, lol. Tylko w multiplayer jest. Personally. Tak, bo powiedziałem, że Eggman tęskni za żoną.
Full speed
O, O kurde.
Tak. Tak, Hubcio wygrał.
Dobra.
Dobra, i można albo spamować B, albo można trzymać B i wypuścić, by mieć dużo punktów.
More enemies that are locked on at one time means more bonus points.
Że namierzasz kilka przeciwników naraz i wypuszczasz. Jak tak się będzie grał, to będziesz mieć dobrą rąkę. I w tej grze jest takie coś, że jak się zginie, grasz atak checkpointa, to musisz to tracić wszystkie punkty.
Raz, raz.
Tutaj podporka. To znaczy robotka masz. Trzeba ich zniszczyć, żeby otwierać bramę. Bum, bum, bum. O, ten przeciwnik ma cztery cele, można wszystkie namierzyć.
By locking onto the bombs and robots.
Dla więcej punktów. Musisz ich pokonać, chłopcie. Bum, bum, bum. U, czterech naraz namierz. <laughs> Mogłeś mieć tyle punktów. <laughs> Czemu tego nie robię? Akurat tak jak w poziomach kamy trzeba było to robić, żeby mieć więcej czasu. Tutaj nie ma tego, czy...
Okay.
Yy, nie ma takiego czegoś. Uuu, nice.
Okay.
Te, w Sonic Adventure jeden u Kamy trzeba było tak robić, bo był limit, trzy minuty. To ci dodawało czasu. Tu tak nie ma, więc można napieprzać. Gdyby ktoś się pytał, co zrobić z tymi zwierzątkami, piciami, to to się używa w Chao Garden. Jeśli złapię tą rzecz, to napójdę.
Okay.
Okej. Okay. Czyli... O nie! Wszystkie punkty poszły spać. Tak jak teraz widzieliście, chłopcie miał zero pierścieni, ale nie zginął. Bo roboty mają własne życie. Pierścienie regenerują życie. Też są apteczki, które regenerują całe życie. Checkpoint chyba daleko był strasznie. Czy mi się wydaje. My powers.
Wszystkich rozstrzelał. Tak, jeśli ktoś chce zdobyć A-rank, to nie możecie ani razu zginąć. Bez checkpointu trzeba praktycznie grać. No i wszyscy mamy razem życie. Także jeśli Hubcio by zginął cztery razy jeszcze w tym poziomie, to ja bym miał w kolejnym poziomie tylko dwa życia właśnie. Lol. Jak się straci wszystkie życia, to uwaga, trzeba zrobić cały poziom od nowa. Najgorsza rzecz na świecie.
O kurde.
Trzeba na tą platformę po prawej skoczyć. Tam jeszcze jedna jest platforma po prawej masz. Tak, tutaj w tą stronę, tak, przeskocz. Tak. To jest taka zagadka, nie? Dla mądrych ludzi. Ej, można zagwizdać takie obiekty i zwierzątka wychodzi. Tam jest meta.
I did it!
A po lewej stronie było tajne przejście. Tylko że trzeba mieć abilitkę, by tam wejść. Dobra, teraz Sonic level będzie.
Już nie mogę iść.
That was a little tough.
Rank D for you know what.
Ja jestem, wróciłem.
Obejrzymy cutscenkę i będzie chyba koniec odcinka. Teraz będą...
O, ja wiem, co to jest.
Huh?
Z memów widziałem.
Amy?
Keep your voice down.
To?
Have no fear.
To z memów jest?
Znaczy tak było zmienione, ktoś dabował, że było zmienione.
Rose is here.
A.
How'd you get here?
I to było. Przykład.
Well, if you gotta know, I caught a ride with Tails. Are you sure you don't need my help?
Hmm.
It looks like you could use it.
The reason I'm in here is because of that fake hedgehog.
You mean that black hedgehog?
Wow! That's racist!
Did you see it? Where is it now?
If I tell ya, will you marry me?
No way!
I thought I had you this time.
I tak go uwolniła.
That black hedgehog came here with Doctor Eggman.
Ten czarny jeż.
So, Eggman's behind this, huh?
What's all that writing on the wall anyway?
Eggman!
Did you write that? Wait for me, Sonic!
Lore.
He's such a brat.
Pod koniec gry się dowiemy, o co z tym chodzi. Akurat w tej klatce musieli go zamknąć.
Mówię, nikt nawet go nie pilnował. Także jakiś
No to jest wszystkich rozwalił.
A, bo mnie nie było. A, rzeczywiście, bo jeśli dopiero co był w levelu w tym.
No, dobra.
Sorry.
To tu zakończę odcinek. Jo, do następnego. Bye bye!